Witam, witam, tu Marian i Tysiące Płyt. Witam w kolejnej odsłonie naszych recenzji. Tym razem mamy drugą płytę Cypress Hill pod tytułem Black Sunday. Na płycie mamy czternaście utworów. Wszyscy bez gości oczywiście, prawie sami nagrywali. Okładeczka bardzo mroczna płyty. Cmentarz na okładce. W środku zaglądamy. Są postacie Sean Doga, B-Reala i D J Maxa oczywiście. Hmm. Bardzo mroczna okładka. Polecam kawałki. Najlepsze kawałki moim zdaniem to jest I Wanna Get High, Insane in Brain i Lick a Shot. Dalej y, to jest dalszy ciąg, jak można powiedzieć, y, pierwszego albumu ich też jest połączenie funky, soul, gitarowych, gitarowych riffów. Hip-hop jest mroczny. Chłopaki dają z siebie wszystko, co jest możliwe. Moim zdaniem płyta jest jedna z lepszych klasyków old school hip-hopu. Yy, Daję dziesięć punktów na dziesięć. To jest jedna z lepszych płyt Cypress Hill wydana. Dzięki i oglądajcie dalsze odcinki. Fajnie, że chociaż ktoś tam coś obejrzy i posłucha trochę. Koniec. Do następnego usłyszenia.